Cześć wszystkim, witajcie w kolejnej odsłonie Twarzy Miesiąca i jest to ostatnia Twarz Miesiąca w roku dwa tysiące piętnastym. E, postawiłam na takie dzienne cieniowanie brązowym cieniem, czyli coś podobnego, e, co było u mnie w listopadzie, tylko zrezygnowałam z długiej kreski, dokleiłam troszkę mocniejsze rzęsy, dodałam dużo błysku na powiece i postawiłam też na troszkę mocniejsze usta. Mam nadzieję, że wa-, Wam się ten makijaż podoba, ja się w nim świetnie czu-, czuję i, e, przeprowadzę Was teraz przez proces tworzenia takiego makijażu. I zaczynam od tej bazy z Make Up For Ever. Baza wygładzająca bardzo mi się spodobała, bo, e, ładnie, bardzo ładnie wygładza skórę i nie powoduje żadnych problemów skórnych, czyli mnie nie zapycha. I nakładam ją takimi okrężnymi ruchami i potem tak wygładzająco w miejscach, gdzie mam najwięcej porów i troszeczkę nawet kładę pod oczy, żeby wypełniła moje tutaj drobne linie zmarszczki. I dalej najchętniej sięgam po podkład Shiseido Perfect Refining. Świetny podkład. Nic dodać, nic ująć, po prostu sięgam po niego, bo wiem, że moja skóra świetnie w nim wygląda. I pędzel Artis. Ciągle Was intryguje ten pędzel, nie każdy mnie ogląda na bieżąco i nie wie, że mm, ten pędzel kupiłam w Space N K i ponoć nie ma go już w sklepie. Jak go nie ma na s-, na, na magazynie, to znaczy, że się no wykończył i powinien być wkrótce. Zazwyczaj tak jest w sklepach. Jak się towar kończy, to potem sprawdzają nowy, więc jeżeli Was interesuje ten pędzel, to wypatrujcie, wyczekujcie. Może się trafi, może pogu-, pogooglajcie, może gdzieś indziej znajdziecie. To jest mój absolutny mus teraz, jeżeli chodzi o podkład. Nie wyobrażam sobie innym pędzlem już nakładać podkładu. I używałam, no w sumie mojego malutkiego kolejnego odkrycia, y, również ze Space N K. Ten produkt zawsze na, na mnie patrzył ze stoiska, aż w końcu wybrałam kolor i, i wzięłam, i używam, i jestem bardzo zadowolona. To jest, e, taki małe, małe pudełeczko, ym, bardzo kryjącego podkładu, którego może, można używać jako korektor, albo nie, odwrotnie, korektora, którego można używać jako podkładu. I to jest Sensual Skin Enhancer, em, firmy Kevyn Aucoin. Ja mam odcień S X zero cztery.
I wygląda tak. Jest jaśniejszy, dlatego go mi się super nakłada na środek twarzy. I lubię go nakładać pędzelkiem z Ivy jeden cztery dwa. Jest tak bardzo napigmentowany, trzeba odrobineczkę. Strasznie mi się podoba, bo jest bardzo kremowy, bardzo kryjący i świetnie się trzyma skóry i nie sprawia żadnych problemów. I nakładam go na środek twarzy, jak zwykle w miejscu moich tutaj zaczerwienień. Widzicie, jak tutaj widać różnicę, nawet po warstwie podkładu u mnie widać różnicę z, z okolicą pod oczami i z policzkiem, który jest troszkę bardziej wypukły i jest bardziej czerwony. I jak pokrywam tą okolicę całą czymś jaśniejszym, to wtedy to się niweluje, nie widać tego. Mam jednolitą, fajną skórę tutaj, a tutaj ewidentnie widać te różnice na skórze. No magia makijażu, trzeba wiedzieć gdzie, co i ile nakładać. Odrobinkę tego również nakładam na środek sobie nosa, czyli taki mój wstęp do konturowania. Na środek brody i czoła, czyli w te miejsca. I potem rozcieram Beauty Blenderem. I paletka Anastasia Beverly Hills, no uzależniłam się od tej paletki, cały czas jej używam. Świetnie mi się sprawdza, więc po nią sięgam. To jest tak, jak się ma dużo kosmetyków, to naprawdę ciężko <laughs> wybrać te faktycznie idealne, po które się codziennie sięga, bo no, testowanie swoją drogą, a jak wiemy, że potrzebujemy niezawodnego makijażu, który na pewno na koniec efekt sprawi nam radość, to no na pewno ta paletka jest jedną z takich produktów, jednym z takich produktów, po który sięgam z taką pewnością. Od razu sobie też modeluję troszkę nos i boki czoła. Tak lubię wciskać pędzlem zamiast tak omiatać, bo wtedy mogę sobie zatrzeć tam podkład i zrobią się takie prześwity z czerwonej skóry pod spodem, dlatego ja lubię tak właśnie stemplować wszystko. I też powinniście to lubić. I całość przypudruję pudrem rozświetlającym Ambient w odcieniu Diffused Light z firmy Hourglass. Więc robię to pędzlem zero jeden M-Brush. Tak, to ten Maxineczki. I pytacie mnie, co myślę. No co mogę myśleć, no. Moja opinia tutaj jest profesjonalna i mówię, że to jest najlepszej jakości włosie, więc przyjemność używania, nic więcej. Miałam do czynienia z takim włosiem i znam to włosie i chętnie po nie sięgam, więc jak też cenicie sobie jakość, to bardzo polecam.
I teraz brwi. Cały czas używam tych samych dwóch kredek firmy Soap and Glory. Kredki Archery, jedna, która wygląda jak Brow Wiz. W ogóle wychodzą nowe kredki z Anastasia Beverly Hills i nie mogę się ich doczekać, bo wyglądają bardzo fajnie. Ponoć mają taką samą formułę jak Brow Wiz, tylko mają e, taką końcówkę, um, taką, jak to nazwać, wydłużoną, którą można stosować na trzy rodzaje, w sensie malować e, różne grubości bardziej precyzyjnie bądź e, mocniej. Nie mogę się doczekać, nie mogę się doczekać. Ostatnio na Snapchacie, na Snapchacie widziałam, jak Anastasia Beverly Hills pokazywała te kredki, pokazywała, jak się temperuje takie kredki. Nie wpadłam na to, szczerze mówiąc, to jest banalnie proste. Jak dostanę te kredki kiedyś, to Wam e, ten trik pokażę. Także najpierw zaczynam od tej właśnie cieńszej kredki. I wypełniam ogólny kształt. Bardziej się tutaj skupiając na tej zewnętrznej części. I tą wewnętrzną część brwi maluję tą częścią pisakową tej drugiej kredki. I dużo naturalniej to wygląda i tak precyzyjnie fajnie. Można sobie dorysować w miejscach, gdzie są prześwity na skórze. I nie ma takiego efektu, jakiego nienawidzę, jak sobie czasem dziewczyny rysują wszystko jednym kolorem i wchodzi tutaj taki kwadrat, albo takie kółko, albo jakieś inne kształty, bo nie, nie, nie bardzo może wiedzą, jak sobie to zakończyć. E, można tą wewnętrzną część oczywiście wyczesać jakoś fajnie, żeby było tak e, bardziej miękko, no bo naturalniej tutaj mamy mało włosków i e, żeby bardziej oprawić oko, wystarczy je delikatnie tylko zaznaczyć, a nie malować tak ostro. Bardzo wtedy zwrok, wzrok, wzrok innych skupia się na właśnie tych brwiach, myśląc, co to jest, jeżeli ktoś wie, o co chodzi. Zamiast skupiać się na pięknym makijażu. Jeżeli już poświęcamy czas temu makijażowi, na nasz czas jest cenny, wiadomo, to niechaj on będzie już taki naprawdę konkretny. Uczcie się, dziewczyny, proszę. No i oczywiście doceniam i podziwiam dziewczyny, które naprawdę są zafascynowane tym tematem i dążą do perfekcji. Bardzo, bardzo to się, to się ceni. I taki pisak ma ponoć Catrice, który jest bardzo dobry. Bardzo chciałabym go wypróbować. Na razie nie mam do niego dostępu. Także nie narzekajcie, że ja pokazuję takie produkty, do których wy nie macie dostępu, bo ja zazdroszczę tych wielu produktów, do których ja nie mam dostępu. Bardzo chciałabym spróbować e, tego bronzera z Kobo. E, tak. Nie, o niewielu wie-, rzeczach w sumie wiem. Nie, nie zagłębiam się tak w ten świat polskich kosmetyków teraz, bo nie mam za bardzo czasu, ale bardzo bym właśnie chciała spróbować tego pisaka z Catrice. I za jakieś trzy miesiące wskoczę do Polski z wizytą i mam nadzieję, że mi się go uda zdobyć. E, I maluję tą linię dolną Nie boję się, bo pisak daje taki fajny, coś jak farbka wodna, daje kolor, ale taki przeźroczysty. Nie daje takiego mocnego koloru. I fajny taki ma pędzelek na końcu. Bardzo fajnie to maluje. Widzicie, pomaziam. Tu mam ten pieprzyk mój, wystaje mi ciągle. Posta- stawia mi włoski w tym miejscu i jest taki prześwit, no tu mam pieprzyk. Muszę to zaraz naprawić. No ale pomiziałam, pomiziałam. Wypełnię sobie jeszcze tutaj. Fajnie się to maluje. O, matka kochana, dostałam ataku kaszlu. Jeszcze jestem trochę chora i trochę cierpię. <laughs> Aż mi oczy załzawiły. Uh, ale malujemy, malujemy dalej. Żel do brwi z Catrice. Jakoś sobie go właśnie upodobałam. Na szczęście go dorwałam. I bardzo mi się spodobał ten żel. Teraz wyczyszczenie brwi. Mój płaski pędzelek dwa, trzy, cztery, odrobinka podkładu. Tak go rozmieszczam równomiernie na, na dłoni, ten podkład z jednej i z drugiej strony. Wtedy przy czubku będzie więcej tego podkładu i precyzyjnie sobie fajnie można wyczyścić tą brew. Ja nie lubię używać korektora do tego. Jest za ciężki, to raz. I za jasny to dwa. Za sztuczny efekt się tworzy. A jak użyjecie podkładu, to jest to kolor waszej skóry, reszty waszej twarzy. I będzie przepiękne wyrównanie bez takiego, takiej ostentacyjnej linii. Jak wyrównujecie pudrem bądź korektorem tą linię brwi, to pamiętajcie, że to jest wtedy nakładacie produkt mokry i on nieprzypudrowany zacznie rozpuszczać nam tą kredkę. Może się przemieszczać, ślizgać w ciągu dnia szczególnie, więc bardzo ważnym krokiem jest teraz przypudrowanie tego. Możecie tutaj nałożyć jakiś właśnie cielisty cień, jaki macie przy okazji z paletki, przy okazji cieniowania, a ja nakładam puder sobie takim małym pędzelkiem. To jest bardzo ważne, żeby to zagruntować, bo inaczej będzie plamka brzydka. No i teraz co robiłam? Wygrzebałam sobie bardzo ładną paletkę e, firmy Revolution Makeup i ona się nazywa Iconic Pro Salvation Palette. Ma tutaj bardzo ładne odcienie, e, szczególnie mnie się podobają te tutaj e, jasne, takie dzienne. Te fajne są też na wieczór, więc taka uniwersalna paletka, bardzo ładne ma kolorki e, i chłodne, i ciepłe. No i bardzo spodobał mi się ten tutaj brąz. O, ten tutaj. Nie jest za chłodny, ani za ciepły, ani za ciemny, <laughs> ani za jasny. Taki bardzo fajny, dzienny brąz. I nakładam go na pędzelek dwa dwa osiem z Zoewy, na bok pędzelka z jednej strony, zobaczcie. I wtedy wcieram w powiekę w ten sposób. Tak naprawdę jednym pędzlem sobie załatwiam cieniowanie całego oka. Więc najpierw nakładam. Widzicie, bardzo ma ładny, naturalny, ym, brązowy odcień.
I teraz rozcieram. Przez to, że nie nabierałam tego y, cienia w ten sposób, czyli tak maczając cały pędzel w tym, to ten czubek mam w miarę czysty, na tyle, że ładnie mi rozetrze to, co sobie nałożyłam na powiekę, a nie dołoży mi za dużo tego koloru, że będę musiała rozcierać, rozcierać i będzie taka duża plama. Także bardzo ważne jest kontrolowanie tego, co robicie. Takie proste, małe rzeczy, tak na logikę. Ja zawsze idę na logikę, czyli jak nakładam tutaj, tutaj nie mam wtedy na pędzlu cienia, wtedy mogę sobie tutaj po, pojechać i nie zepsuję sobie nic. I mam fajnie wycieniowane oko. Co za dużo wyjechałam. No ale jest okej. Naprawdę bardzo ładny odcień brązu, uwielbiam takie cienie na co dzień. I ten sam cień nakładam na dolną powiekę, tylko zmieniam pędzelek. Możecie użyć dwieście trzydzieści albo dwieście trzydzieści jeden. Coś z takim czubkiem, coś bardziej precyzyjnego, żeby ładnie roztarło na dolnej powiece. Czyli jak widzicie, jeden cień, ale pędzelków kilka, bo tutaj pędzle są kluczowe do ładnego roztarcia, nałożenia, precyzji. I rozcieram sobie w dół. To jest też świetny trik. Im więcej Wam zmarszczek mimicznych wychodzi pod oczami, tym lepiej jest to przykrywać właśnie takim cieniem, bo wtedy nie widać tych jasnych załamań, tylko wszystko jest przyciemnione. Dlatego często na przykład Maryla Rodowicz, możecie zobaczyć jej makijaże, ona ma zawsze całe oko pojechane, to nie widać zmarszczek na oku, no nie? <laughs> I sięgam po paletkę Charlotte Tilbury. To jest paletka, która nazywa się Dolce Vita. Bardzo ładne odcienie. Tą paletkę dostałam od przyjaciółki na urodziny. I bardzo mi się podoba, szczególnie ten tutaj miedziany cień. I za każdym razem, jak go miałam na powiece, to um, różne kobiety w sklepach komplementowały mój makijaż. Tak bardzo przyciąga ten, ten kolor um, i ten blask wzrok innych, że naprawdę jest moim zdaniem hipnotyzujący. I to jest taki rodzaj cienia, jaki ma Bobbi Brown, te Sparkle Eyeshadows, bądź Kiko ma takie, no coraz więcej firm takich ma, ale ten kolor jest naprawdę wyjątkowy, miedzianego takiego jeszcze nie widziałam. On, takie, taki też cień jest w paletce Toma Forda, którejś tam, nie pamiętam, takiej brązowej. No ale w Charlotte Tilbury też jest, także cieszę się bardzo. I nakładam go palcem, bo tak najlepiej, bo mm, próbując go nałożyć na pędzel, on się rozkruszy, w ogóle będzie wielki, wielki bałagan na twarzy. Także najlepiej to zrobić palcem, on się wtedy do palca, widzicie, przykleja, bo trzeba go tak rozetrzeć, bo to jest taki delikatnie, taki, taki poduszkowa konsystencja, delikatnie żelowa i wtedy najlepiej właśnie palcem to nakładać. Palcel, pa, pa, palcel. <laughs> Dzisiaj soplenie. Palec najlepiej łapie.
Ten, ten, ten rodzaj cienia. I widzicie? Pięknie się to mieni. Pięknie. Do takiego mocno czekoladowego smoky, na przykład wieczorowego makijażu i taki cień na środek robi robotę. Także rozcieram sobie delikatnie na boki, żeby nie tylko błysk był tutaj, tylko żeby się troszkę ładnie przechodził. W tym mocnym świetle nie widać tego tak ładnie jak na żywo. No ale musicie uwierzyć mi na słowo. Cielista kredka <clears throat> Wonder Pencil z N Y Xa na linię wodną. To fajnie otworzy oko, wyczyści, zniweluje zaczerwienienia, odświeży spojrzenie. Dużo lepiej wygląda, prawda, to oko od tego. I teraz kreska, cieniutka kreska, niewydłużona. Taką tylko chciałam namalować, żeby ukryć linię rzęs, bo będę kleić rzęsy. Rzęsy kleiłam, kleję i będę kleić, bo to już tutaj nie podlega dyskusji. Ale przy okazji zakupów na jakiejś tam stronie, jak były przeceny, gdzie kupiłam z podkład Shiseido, to kupiłam również ten eyeliner, który też miałam jakiś czas temu i bardzo go lubiłam, wykończyłam go całego. To jest taki eyeliner, który ma pędzelek, może tu na moim policzku, yy, zobaczcie, albo tu, który ma pędzelek i maluje bardzo fajne, precyzyjne kreski. Nie jest yy, z, jak to się mówi, nie ma tej końcówki takiej gąbkowej. Z czego ona jest zrobiona? Z filcu? Filcowa? Nie wiem. Tak po angielsku jest, że felt tip, felt to jest filc chyba, chyba filc jest. Um, no, tylko ma takie, takie włoski zebrane, coś właśnie jak um, ta, um, ta farbka do brwi, na przykład z Catrice albo y, ta, której używam z Soap and Glory. I malowałam sobie, on się w ogóle nazywa Automatic Fine Liner B K dziewięćset jeden czarny ma. I tylko maluję po linii rzęs. Świetny taki szybki, codzienny eyeliner. Właśnie dlatego go kupiłam, żeby tak na co dzień go używać szybko, żeby nie musieć otwierać słoiczka, tam maczać pędzelka. No i taką kreseczkę sobie malowałam, żeby tak końcówka głupio nie wyglądała, to ją sobie troszeczkę zacierałam, żeby ją troszkę zmiękczyć. Widzicie, linia jest tak delikatnie, fajnie przydymiona i mała kreska robi dużą różnicę w oczach, szczególnie jeżeli nosimy rzęsy, bądź chcemy zagęścić optycznie nasze rzęsy. Ja rzęs praktycznie nie mam, więc każda kreska, każde sztuczne rzęsy ratują moje oczy i czuję się w nich zawsze super. No i teraz kręcę rzęsy zalotką. Nawet jak kleimy sztuczne rzęsy, to trzeba swoje podkręcić, bo wtedy nie będą tak odstawać od linii sztucznych rzęs, które często są bardziej takie podkręcone, a moje szczególnie idą prosto, także zawsze je sobie kręcę. I tuszuję tuszem, cały czas używam tego Lash Sensational.
I tam sobie obojętnie, jakiego tuszu używam. Tak różnicy nie ma. Dla mnie ważniejsze, żeby dobrze malował dolne powieki, dolne rzęsy, bo, bo tutaj no, mam trochę tych rzęs i lubię, jak są fajnie zaznaczone, fajnie widoczne. A ta szczoteczka jest taka fajnie wyprofilowana i ma taki krótkie, krótki grzebyczek z tej strony, gdzie jest zagięta i pomaga mi fajnie tutaj wyczesać te rzęsy, złapać. No i rzęsy. Nosiłam sobie rzęsy takie troszkę mocniejsze jak na mnie na co dzień. E, rzęsy, które dostałam ostatnio z, od firmy Huda Beauty. To jest, to jest właśnie Huda, to jest firma e, tej e, blogerki, e, bardzo popularnej istoty na Instagramie, bardzo popularnej. E, I ma swoją linię rzęs i ostatnio przysłała mi paczkę. E, te się nazywają Jade. E, I to jest długi pasek, oryginalny, a to jest przycięty już na moje potrzeby. Jak widać, no sporo przycięłam, bo ja mam małe oczy. Przycięłam oczywiście od tej zewnętrznej strony, gdzie są za długie i zostawiam tylko tą wewnętrzną i te są na mnie w sam raz i są bardzo wygodne w noszeniu. Są również tak jak moje rzęsy Black Leather robione metodą trzy D, czyli mają kilka takich rzędów włosia syntetycznego. I teraz jak zawsze klej Lash Grip i kleję moimi kochanymi szczypczykami. Tutaj, jak widzicie, e, takich szczypiec. Używa się chyba do przedłużania rzęs, prawda? Takie właśnie cieniutkie, um, cieniutka penseta zakończona ostro. To jest moja ulubiona z Tweezermana i ona potrafi każdy najmniejszy włosek wyrwać. No i tą pensetą też sobie doklejam rzęsy. Obiecuję, obiecuję, że jeszcze, mam nadzieję, w styczniu nagram Wam od A do Z wszystko o sztucznych rzęsach, co powinniście wiedzieć. Um, Ja, można powiedzieć, mam spore doświadczenie w tym temacie, więc mam nadzieję, e, przekażę Wam tą wiedzę jak najlepiej potrafię. No i rzęsy super są, naprawdę bardzo, bardzo ładnie wyglądają, moim zdaniem, super na co dzień, sprawdzają mi się również świetnie. E, I usta teraz tak zamienię, potem wykończę twarz, nałożę e, pomadki Anastasia Beverly Hills Liquid Lipsticks. Ta tutaj, bardzo ładny taki um, śliwkowy, fioletowy odcień, nazywa się Craft e, i będę ją mieszać z tą tutaj, ona się nazywa Neon Coral, żeby stworzyć coś e, bardziej odpowiadającego mi. Ja bardzo lubię takie śliwki, ale lubię też koralowe, dlatego pomieszanie ich daje przepiękny, przepiękny naprawdę odcień. Tutaj sobie już po, położyłam troszkę na dłoń. I bardzo lubię formułę pomadek w płynie matowych. Te z Anastazji są bardzo fajne. Jak widzicie, jak mieszam, troszeczkę mi się ten kolor, kolor śliwkowy rozjaśnia i jeszcze bardziej ociepla. I to jest właśnie odcień, jaki mi się najbardziej podoba.
Pomadka gotowa. Moim zdaniem przepiękny odcień wyszedł i bardzo mnie cieszył w grudniu. E, I teraz rozświetlacz, mój nowy skarb. Ten piękny rozświetlacz z limitowanej kolekcji, on się nazywa Oh Darling i zdobyłam go dzięki mojej kochanej przyjaciółce, która pracuje w Macu. Jest przepiękny. Jest takim mocniejszym troszkę wydaniem rozświetlacza, czy cienia, jakiego używam jako rozświetlacza z firmy Kiko. Zresztą zaraz Wam pokażę. O, gdzie jesteś tutaj? On jest mocno ścierany, bo bardzo go lubię. Jak widzicie, odcień mają bardzo podobny, taki złotawy, ale ten jest mocniejszy, daje jeszcze taki bardziej um, intensywny odcień. Ja bardzo lubię takie rozświetlacze, także cieszę się, że y, mam jakby większą, mocniejszą wersję tego tutaj cienia. Wiem, że jeszcze Laura Geller ma taki rozświetlacz w odcieniu Glided Honey chyba, czy Glinded Honey, jakoś tak. No i rozświetlacz ląduje tu i używam go cały czas, strasznie mi się podoba. Jest naprawdę przepiękny, chyba bardziej mi się podoba niż te rozświetlacze z Anastazji. Boski blask. I pewnie myślicie sobie, że o czymś zapomniałam, a nie zapomniałam, bo właśnie na końcu przy okazji nakładania rozświetlacza nakładałam też go w kąciki. Mój znak rozpoznawczy, bez tego nie wychodzę z domu. <laughs> Nie no, żartuję, ale bardzo, bardzo lubię rozświetlacz tutaj i uważam, że oko dużo zyskuje na delikatnym rozświetleniu. Właśnie w kącikach. I ten rozświetlacz świetnie pasował mi e, właśnie do tego makijażu. Coś ten bronzer tak blado wygląda w tej kamerze. Jeszcze chyba sobie go wzmocnię troszkę paletką z Anastazji. Na co dzień tego za bardzo nie robiłam, chyba że naprawdę mi zależało, było naprawdę ciemno na zewnątrz i zależało mi, żeby bronzer był troszkę mocniejszy, tego wzmacniałam tym kremowy, tym pudrowym. No ale dzisiaj widzę też światła mi troszkę rozmyły. To sobie troszkę dołożę. No i mój makijaż jest gotowy, tak właśnie prezentował się u mnie w grudniu. Jest dość podobny do poprzednich, ale troszkę inny, jak widzicie delikatnie, troszkę zmieniam sobie cieniowanie, ale dalej zachowując jakby ten schemat makijażu, który lubię, preferuję i który moim zdaniem mi, mi pasuje. Więc mam nadzieję, że coś wyciągniecie dla siebie z mojego tutaj malowania. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnych makijażach. Nowy rok, mam nadzieję, zaowocuje dla nas wszystkich wspaniałymi malunkami na twarzy i nowymi super odkryciami kosmetycznymi. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie i do kolejnego. Pa, pa!